Hej, witam serdecznie w kolejnym filmie z serii Pokemon Diamond. Ostatnio uczyliśmy grę właśnie pod tym oto domkiem na ścieżce dwieście dwadzieścia pięć. No i tak, dzisiaj ruszymy dalej tą ścieżką, aż w końcu gdzieś nią dojdziemy. Dobra, także tak. Zerknę tylko jeszcze na moje poksy. No nie mają się najgorzej. Dobra, więc możemy sobie śmigać dalej. No i tak, znów trawka, znów dzikie poksy. Może coś nowego, bo w końcu na tej ścieżce występuje chyba jeszcze jeden nowy Pokemon. Niestety nie, da, nie dane było nam go spotkać, Rattata. No cóż, dobra, więc Rattata może mieć atak Persuade, więc ucieczka może być troszkę ryzykowna, czy może się wiązać ze stratą paru H P, ale myślę, że tu Quick Attack załatwi sprawę od razu. Na dobrą sprawę też tu parę Pokemonów można spotkać używając y, Pokeradaru. Może głupio byłoby to zrobić, znaczy w sensie go użyć. Dobra, sto osiemdziesiąt dziewięć punktów exp. A mam akurat troszeczkę większy fragment trawy. Teraz, a mam na selekcie, czy nie mam na selekcie Pokeradaru? Nie, nie mam, znaczy na Y w sumie. Dobra, tam coś się poruszyło. Zobaczmy, co to będzie. <laughs> Raticate. No Raticate to akurat nie jest Pokemon, którego miałem nadzieję, że spotkam. Bo no właśnie na Pokeradarze, jak i również na wysypie Pokemonów, niekiedy tu właśnie występują jakieś fajne, nowe poksy. Nie wiem, jak tam w dual, z dual slotem akurat na tej ścieżce, ale w tym momencie nie mam żadnej gry w drugim slocie, więc nic raczej nie spotkamy. Możliwe, że Seviper albo Zangoose występują, tak jak mamy Ruby albo Sapphire. No właśnie, dlaczego nie mam gry w drugim slocie? No. To mnie trochę zastanawia. Ale dobra, osiemset dwadzieścia osiem punktów exp. E, dobra, liczmy, że coś znów się w trawce poruszy. Może coś nowego. O! Spearow! To jest nowy Pokemon. E, jest to właśnie niższa forma Fearowa. I tutaj chyba też Quick Ball będzie musiał wejść do akcji. Także tak, Intimidate obniży mu atak, ale to na nic się nie zda, bo ja od razu chcę go złapać w pierwszej już turze. Quick Ball, lecisz! W kolejnej turze jeszcze Quick Ball nie będzie opłacał. Że jakby Spearow się uwolnił, ale się nie uwolnił, udało mi się złapać Spearowa. No to jest dość prosty do złapania Pokemon, <laughs> na dobrą sprawę. A więc mamy Spearowa. No no, Spearow został dodany do Pokédexu. Jest to również Pokemon mały ptak, e, typu normalnego latającego. On macha swoimi małymi... E, aha, musi szybko machać małymi skrzydłami, żeby po prostu utrzymać się w powietrzu. Używa swojego dzioba, żeby... E, aha, używając swojego dzioba tam wyszukuje różnych ofiar, prawda, w trawie. Jak to ptak. Okej, już są do boksu czwartego. No i nic więcej się tutaj nie rusza w trawie. Ech. Dobra, to walczmy z trenerem.
Um, mój, ciągle i ciągle trenuję moją drużynę. Um, Zoba- <laughs> Zaczniesz się trząść, gdy zobaczysz, jaka mocna ona jest. Ciekawe. Dobra, więc walczmy z terenem, który się przechwala z Ace Trainerem Queenem, który z walki, wow, a co za drużyna. I dwa boksy. Yy, Pinsira. Pinsir jest sobie nowy Pokemon, jest to Pokemon typu robaczego. Yy, chyba ekskluzywny dla Pokemon Diamond, o ile dobrze pamiętam. Yy, jest to właśnie Pokemon z ability Hyper Cutter, który uniemożliwia obniżenie ataku, przez co też mój teammate na nic się nie zdał. Dobra, na pewno się użyje Fly, też jest to Pokemon dość wytrzymały, jest dobry w ataku Pokemon przede wszystkim. Dobra, ten używa Swords Dance. Ho, ho, ho. Robi się groźnie, gdybym nie trafił moim mm, flyem, to byłoby naprawdę niebezpiecznie. Ale trafiam i to powinno wykończyć Pinsira mimo wszystko. Mimo tej jego całkiem przyzwoitej obrony. Także tak, Pinsir pada. Ofiarą Staraptora, Staraptor niszczy wszystko. Pinsir daje dwa E V do ataku, także o tym można wspomnieć. I dwa dwieście dla Pinsira. No i kolejny Pokemon jest Mightyena. Mightyena też jest nowym Pokemonem. Jest to wyższa forma Pokemona, jaka jest Poochyena, którego nie wiem, czy mieliście okazję spotkać, chyba nie. Jest to Pokemon mroczny, Pokemon pochodzenia z Hoenn, dokładnie rzecz ujmując jest taki wilk mroczny. Jeszcze ma też Intimidate, podobnie jak nasz um, Staraptor. Dobra, także Aerial Ace na sam początek, a później ewentualnie, jeżeli Aerial Ace zdejmie mniej niż pół, to dobiję go Close Combatem. I tak też chyba zrobię. To jest że nam jest Curve Haze, mocno obniżenie mi speeda, przez co też już chyba będę wolniejszy od Mightyeny. No, trudno. Tak, Sucker Punch. <laughs> Mroczny ze stabem, no to trochę może zaboleć. Ale za Mightyena myślę, że dostanę już tyle expa, że będę miał level up i będę mógł sobie zmienić pierwszego Poxa. Także Close Combat y, z pewnością już go wykończy. Nie chciałem od razu walić Close Combatem, bo no wiadomo, y, obniżył mi atak, także nie było pewności, że wykończę go tak. O tak. Chyba tysiąc czterysta i jest level, ok, sześćdziesiąty pierwszy. Także sześćdziesiąty pierwszy level. No i pokonujemy Quina. Cały się trzęsę. <laughs> I kto tu się trzęsie? Dobra, więc tak. Um, czas na... O, Ambipom coś ma. A ma Shiny Stone. O, jak fajnie. Dobra, to może teraz wejść do walki Abomasnow. To się nią nie biłem. Czyli tak, to można przejść na dwa sposoby. Aha, albo przez trawę, albo ściąć sobie drzewka i ominąć fragment trawy. No, ale po cóż trawę omijać, skoro można przez nią przejść. E, dobra, w sumie walka z Fearow może być dość ryzykowna, z tego względu, że kurczę, no to jest Pokemon latający i jakieś ataki latające zapewne zna. E, w sumie aż jeden jest tu Dropek, który jest bardzo mocny. Ale mimo wszystko zaryzykuję i użyję mojego Ice Sharda. Jeżeli weźmie połowę, to jest całkiem w porządku. E, uciec może być, być mi ciężko z tej walki, gdyż nie mam już Smoke Balla na Abomasnow, a Abomasnow jest wolniejsza na pewno od Fearow.
Wow. I to nie był kryt. Tak jest, Agility, bardzo dobrze. A wzmacniaj se speeda. I tak mam priorytet. <laughs> Także dobrze jest. No w sumie i tak to się na nic nie zda, bo właśnie nasze gradobicie roz... no... pokona Fearow. Dostaniemy około tysiąca punktów exp. No, troszkę więcej. Dobra, więc tak, użyjmy naszego wyszukiwania przedmiotów, żeby wyszukać jakiś przedmiot ewentualnie. Dobra, i przez te trawy spacerek znów. I kolejny Fearow. Samczyk tym razem. Dobra, czyli znów dwa Ice Shardy. Albo jeden krytyczny. Fajnie by było. Dobra, czyli tak. Um, Ice Shard. No, zobaczymy, ile to weźmie. Oby jak najwięcej. I... Ech, zostało trochę. Dobra, zobaczmy, co zrobi Fearow. Fearow używa, no niestety, Drill Peck. A i tego się właśnie najbardziej obawiałem, gdyż Drill Peck ma sam w sobie siłę osiemdziesiąt ze stabem u Fearow sto dwadzieścia i jeszcze jest super efektywny. Choć prawdę mówiąc spodziewałem się nieco większych obrażeń. No i tak zabrało no niemało. Prawie osiemdziesiąt H P, siedemdziesiąt osiem dokładniej. Rzecz ujmując. Dobra, jeszcze raz Ice Shard. Dobijmy Fearow. Także pokonujemy kolejnego Pokemona. Okej. W sumie długo dojdziemy do chyba Survival Area. Yy, chyba tak to się nazywało. Zresztą zawsze można zerknąć na mapkę. A najprościej do mapki dotrzeć używając flya. Um, coś to za strefa? Tak, to jest Survival Area. Tylko jeszcze jedna ścieżka nas będzie czekała przed tym miejscem. I no właśnie na tej ścieżce chyba jakieś nowe poksy będą mogły występować, ale to jak tam dojdziemy, to o nich wspomnę. Dobra. <laughs> Spearow. I Abomasnow. Wykończacz, nie wykańczacz. No E V do Speeda jeden wpadnie z... A po prostu na pewno nie ma pełnych E V. Więc ewentualny, może ten jeden. Niech będzie Ice Shard. Żeby nie było, że tak uciekam z tych walk. Więc prawdę mówiąc, średnio się opłaca bić z tak drobnymi Pokemonami, gdyż... Um, no wiadomo, <laughs> jest to swego co jest strata czasu. Szybciej by się uciekło. Dobra, i sto sześćdziesiąt pięć punktów exp, no wow. A tak zerknę, czy Ambipom przypadkiem czegoś nie ma? Nie.
Dobra, i tu mamy trenera. Uj, tu mamy jakieś obejście. Dobra, ja na razie może zerknę, pobawię się trochę Dream, znaczy Dream, e, Pokeradarem, e, żeby zerknąć, czy tu jakiegoś fajnego Pokemona przypadkiem nie spotkam. Chyba zrobiłem odpowiednią ilość kroków. Tak, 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 dobra. Zobaczmy. Tutaj. Ech, Fearow. Dobra, idź Snow. Dobra, i zaraz polecimy z Ice Shardem. Także dajcie nasz super efektywny Ice Shard. Szkoda, że to tak niewielką siłę, naprawdę. O, w sumie Nevermind Ice mogłem dać teraz Abomasnow, to Ice Shard byłby mocniejszy. Nie pomyślałem o tym. To wtedy chyba tak, no byłby w stanie rozwalić jednym Ice Shardem Fearow. Nie narażając się na te Drill Pecki. Wow, osiemnaście H P. To trochę źle wygląda. To można powiedzieć nawet bardzo źle wygląda. Um, dobra, czyli tak, kolejny Ice Shard. Dobra, i rozwalamy Fearow. Także jest dobrze, przydałoby się polecić trochę mocno, bo naprawdę nie ma się najlepiej. No, mam to parę hiperpotionów, to można będzie zużyć jakiegoś. Dobra, widziałem, gdzie mniej więcej poksy się poruszyły, także mamy chwilę, e, można się poleczyć. Musi polecieć na samą górę. W sumie w świeżą wodę też dam gdzieś tu wyżej, bo to jest lek niższej kategorii, że tak powiem. O, tylko cztery mamy, to może Full Restore użyję. Oj, lecą te H P, lecą, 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 dobra, są. Um, a z kolei teraz Nevermind Ice. Gdzieś on tam jest. Jeśli go zdobyłem, a raczej zdobyłem. Jest. Ale damy go właśnie dla Abomasnow. To wzmocni o jakieś dwadzieścia pięć albo trzydzieści procent ataki typu lodowego. Dobra, to sobie jeszcze przy okazji ułożę tego Soft Sanda, iż gdyż ponieważ no <laughs> przeniósł się troszeczkę w niewłaściwe miejsce. Okej, czyli o ile dobrze pamiętam, Pokemon był tu. I jest to kolejny Fearow. Ale teraz chwila prawdy. Zobaczymy, czy nasz Ice Rush będzie na tyle wzmocniony, że rozwali Fearow, Fearowa jednym uderzeniem. Jeśli tak, to naprawdę w porządku. Ice Shard. No ma też fajnie dużo P P, więc e, jest idealny do rozwalania tutaj dzikich poksów. Gdyby nie to, że Abomasnow jest wolniejsza zapewne od Fearowa, to bym uciekał, ale z drugiej strony też na Pokeradarze działałem, to nie do końca dobre. O! Idealnie. Idealnie wzmocniłem mojego Ice Sharda.
No, tu coś się poruszyło. Tam na, na dół sam chciałem, myślałem przez moment, żeby pójść, ale pewnie w międzyczasie by mnie coś napadło. I kolejny Fearow. Ech. Mam już dość tych Fearowów, chciałbym coś nowego. A ja wiem, że tu na pewno coś nowego występuje. Jak na praktycznie każdej ścieżce. Dobra, Ice Shard. Także tak, kolejny Fearow padł ofiarą mojego Abomasnow. I sto osiem, tysiąc sto osiemdziesiąt punktów expa. O, jeszcze tam poki jakieś tam gdzieś się w trawie kryją. Zobaczmy tutaj, gdzie tak mniej się poruszyło. Mech, Raticate. No, na Raticate'a to chyba Woodhammera będę musiał użyć. Gdyż Earthquake może być za cienki. Dobra, przywalmy naszym drewnianym młotem. <laughs> Tak, ten, że Assurance to za wiele mi nie zrobi raczej. Jeśli to tak mroczny, niestabowany w jego przypadku, to Woodhammer! I wykończymy Raticate. To mi bardzo dużo E V do speeda wpadnie, co do, do końca nie jest to pożądana statystyka Abomasnow. Ja bym wolał do ataków bić coś raczej. Dobra, jeszcze coś będzie na tym radarze? Już nie. A szkoda. No ale trochę Pokemonów rozwaliłem, więc istnieje szansa, że Abomasnow będzie mieć jakiś fajny przedmiot. Znaczy Abomasnow, co ja mówię, Ambipom. A Abomasnowem to się bije. Mm, dobra. Także lecimy z kolejnym Ice Shardem. Także Ice Shard i kończmy to. Zobaczmy, jak tam czasowo stoimy, bo tak szwendam się i tłukę te dzikie boksy. Patrzcie, przetrwała bestia jedna i używa roost. Lepsze niż Drill Peck na dobrą sprawę. <laughs> A mocny ten Fearow, chyba ma naturalny defense w takim razie. Albo naprawdę porządny I V. E, dobra, także... Mm, ostateczny Ice Shard i kończymy to. Dobra, czyli pokonaliśmy Fearow. Dobra, tysiąc sto osiemdziesiąt punktów exp dla nas i tak. Chodźmy dalej. Tu w końcu mamy jakiegoś trenera. O, dla odmiany. Walka za walką. Godni oponenci. Szukam ich wszędzie, gdy go podróżuję.
Aha, okej. Dobra, więc e, miejmy nadzieję, że my spotkaliśmy godną przeciwniczkę, która jest walki Fluffy! O, wow. E, Fluffy jest wyższą formą Maripa, jest również Pokemon elektryczna owieczka, chociaż trochę bardziej już przypomina wyższą formę swoją, czyli Ampharosa, który już w ogóle z owieczką za bardzo nie ma nic wspólnego. Dobra, poziom pięćdziesiąt trzy dosyć wysoki. Nie wiem, czy ja będę szybszy, ale fajnie by było. Tak, po prostu jest szybsza, więc mój Earthquake powinien y, zdjąć Fluffy niemalże od razu. Fluffy daje dwa E V do spec ataku, ile dobrze pamiętam, także... Znowu zbędne. Ale przynajmniej mam dobry atak na nią. Warto uważać na Fluffy, bo ma ability Static. Także kontaktu unikać. E, dobra, kolejny Pokemon trenerki. No tak, jeszcze musi grad spaść, oczywiście. E, dobra, więc kolejny Pokemon trenerki jest Tropius. Oho, Tropius. E, jest to Pokemon przecież trawiasto latający, więc mój ojciec będzie na nim poczwórnie dobry. Tropius jest ogólnie fajnym Pokemonem. Nie pamiętam, czy w tej generacji, ale może mieć ability Harvest, yy, które odnawia mu jagódkę, jak ją zje. Tylko właśnie nie pamiętam, czy to już było w czwartej generacji. Normalnie zawsze pamiętam, że miał Chlorophyll w trzeciej przynajmniej. Dobra, w każdym razie jednym uderzeniem rozwaliliśmy właśnie Tropka. Nie, i Tropius daje chyba do H P V. Dobra, i tysiąc dziewięćset punktów exp, nieźle. No to jeszcze trochę ja bym sobie będzie miał level. Znalazłem naprawdę mocnego trenera. No. Okej, dobra. O, to mamy jagódki. Ja już widzę jakie. Te po środku to chyba będą Klepsyberry. A te po bokach to chyba Tomatoberry. Czy Tamatoberry, no dobra. Czy tak, mamy jedną Tomatoberry. Mamy jedną Klepsyberry. Tak w sumie nie zajmuję się wcale uprawą tych jagód i właściwie na nie za bardzo nie zerkamy. No, warto zrobić jakiś odcinek o hodowli. Jagody też są dość użyteczne, bo na przykład właśnie Klepsyberry na przykład może mm, zdejmować, w sumie to też, um, V Pokemonom. Czy na przykład wbijemy na przykład, akurat Klepsy chyba odejmuje speed albo atak. W każdym razie, jeżeli wbijemy jakieś zbędne V, to właśnie możemy je zdjąć jagodami. I przy okazji podwyższyć szczęście Pokemonom. Także to jest dosyć ciekawe. Okej, aha, miałem zerknąć, czy Ambipom czegoś nie ma. A ma. Full heal. Dobra, czyli tak, przejdziemy się jeszcze tu i znowu dziki pok. Co krok to pok. O, Roseli, Roselia, coś nowego. Ale z Roselią ja się nie chcę bić, gdyż daje mi zbędne V do spec ataku, którego ja nie używam. A od Roselii powinien być szybszy, więc e, ucieknijmy.
Udało się, okej. No z trzeba uważać, szczególnie trawiaste Pokemony, gdyż Rozelka może mieć jakieś e, ataki e, typu, typu trującego. Dobra, i w każdym razie w tę stronę mamy Survival Area. Tak sobie tylko, czy tu jakieś przedmioty jeszcze się gdzieś w okolicy nie kryją, ale zero reakcji. Także tak, tam mamy jeszcze drogę dalej, a tu właśnie mamy Survival Area. Dokładnie. Czyli kolejną strefę. Tu mamy mapę. No nie, no dwa punkty na całej mapie. Trenerzy, którzy przegrali w Battle Tower, przychodzą tu trenować. O, ciekawe. Dobra, to może na początek zacznijmy od zwiedzania. Już mamy tu na przykład pierwszy domek. Cóż w nim się kryje? Nie wiem. Aha. Pozwól, że powiem ci o wulkanie na górze, w górach Stark. E, wulkan... E, znaczy... Datuje się na okres, w którym powstał region Sinnoh. E, no. Gorąc, wypluwał on gorącą lawę i zanieczyszczenia. E, aha, wypluwał on właśnie lawę gorącą i zanieczyszczenia, które zmieniły się w Pokemony. Albo w Pokemona. Powiada się, że kamień magmowy był używany do kontroli właśnie tego Pokemona. Od tamtego czasu Pokemon zamienił się w wulkan i stał się legendą. Kamień magmowy, co ty nie powiesz? Dobra, w każdym razie tak, usłyszeliśmy ciekawą legendę. Eee, aha, z tą dziewczyną już gadaliśmy. To mamy centrum Pokemon, w którym możemy się właśnie poleczyć. No w sumie centrum Pokemon, Pokemon Mart i parę domków na krzyż, jak w tradycyjnych miasteczkach. No, przy okazji się poleczymy i zaraz rzucimy oko na nowe Pokemony, które właśnie e, zdobyliśmy. No może jeszcze pogadamy sobie z paroma osobami tutaj. W końcu mamy nową osobę tu. Um, w walkach multi możesz walczyć z wirtualnym partnerem. E, ale walcząc razem, e, walczycie jakby... Aha, w walkach można też walczyć więcej. A, to chodzi o multi-battle, czyli że możemy na przykład walczyć w dwójkę, w czwórkę. Dobra, w każdym razie tak, czysto zrozumiałem. <laughs> Powiedzmy. Powiada się, że wszechświat został stworzony przez coś, co zrodziło się z jajka. Człowiek, którego dawno temu spotkałem, mi to powiedział. Hmm. Ciekawe. Co prawda ma to pewne powiązanie z czymś, co zobaczymy w Pokemon Soul Silver, ale to za moment. Nie miałem wystarczająco dużo doświadczenia, by walczyć w Battle Tower. Trening na, w górach Stark wydaje się być dobrym, jedynym sensownym wyborem. Z pewnych przyczyn najlepszy trener Sinnoh... Aha, najlepsi trenerzy Sinnoh tam się zbierają.
Mm, więc warto byłoby tam też pójść. W końcu jestem czempionem. Um, dobra, więc tak, zerkniemy teraz na świeżo złapane poksy, które złapałem właśnie niedawno. Tu mam, aha, z Breedu. A to niech sobie jest. W każdym razie tak, trzy z nich mamy już tu. To jest e, pierwszy z nich Raticate, właśnie Pokemon szczurasty typu normalnego. Natura Brave to mu odejmie defensa do ataku i atak jest jego najlepszą statystyką w tym momencie, choć ogólnie najlepszą statystyką tego Pokemona jest raczej speed. Mamy też Runaway, która sprawia, że po prostu z każdej walki mamy sto procent ucieczki. No i nie wiem, jak to się ma do ability, które blokują ucieczki, ale chyba nijak. Ale w każdym razie z ruchów zna Assurance, który chyba znamy, w siła ataku jest podwojona, jeżeli um, przeciwnik miał jakieś obrażenia w tej turze, czyli na przykład walka dwa na dwa, jak czymś dostał albo coś. Super Fang, o, to jest nowy atak. Mm, zabiera dokładnie połowę H P, jakie ma przeciwnik, czyli na przykład jak y, walimy na pełne, to odbierzemy połowę, jeżeli walimy na połowę, to zabierzemy jedną czwartą, czyli nigdy tym atakiem nie wykończymy oponenta. Później mamy Double Edge, bardzo mocny atak fizyczny o sto dwadzieścia, zadaje dwustronne obrażenia. Oraz Endeavor, czyli redukuje H P przeciwnika do H P takie, jakie ma użytkownik tego ataku. Ale jest Fearow, natura Bashful nic tutaj nic nie ujmuje. Pokemon normalny latający, bardzo dobry właśnie w speedzie ataku nawet. E, ma ability nawet, czyli nie można mówić, że celności. O, i trzyma Sharp Bake. Um, Sharp Bake z kolei jest kolejny przedmiot wzmacniający, który wzmacnia ataki typu latającego. E, nie byłby najgorszy dla Staraptora, ale jako że mamy na razie ten Luck Incense bodajże, to sobie zostawimy, ale później wezmę go od, Stara, od Fearowa ten przedmiot. Z ruchów z nowych to zna chyba tylko Drill Peck, który jest właśnie... Znaczy nie, chyba nasz Poliwhirl miał przecież możliwość go poznać, tylko że jest to atak latający o sile osiemdziesiąt. Dalej mamy Poliwhirla, Poliwhirl, dokładnie, Pokemon wodny. Natura Calm, która e, dodaje mu specobrony kosztem e, ataku. Czyli taka sobie natura jak dla tego Pokemona. Chociaż zależy, jak kto go robi, ale w ataku raczej jest lepszy niż spec ataku mimo wszystko. No i jest to właśnie Pokemon bardzo dobry w speedzie. Ma ciekawą umiejętność, jaka jest Water Absorb, która po prostu pochłania wodne ataki i po prostu dodaje mu H P zamiast zadawać obrażenia. Bardzo fajna umiejętność. No jest na Belly Drum, który właśnie pochłania połowę H P, ale za to maksymalizuje atak. Wake Up Slap budzi, Hydro Pump i Mud Bomb. O, może trzeba będzie celność. Wcześniej widzieliśmy wersję jeszcze z Machotem, a miał niższy poziom po prostu. Dobra, w kolejnym boksie mamy kolejne dwa nowe Pokemony, czyli Rattata i Spearow. No, Rattata to jest po prostu jeszcze forma Raticate'a. Też Pokemon normalny, o, Natura Bolt, ale to odejmuje ataku tutaj obrony. Też nie za dobrze. Jest to właśnie Pokemon szybki. O, i właśnie tutaj Rattata, Raticate, jak i Rattata mogą mieć jedną z dwóch umiejętności, Runaway albo Guts. Czyli Guts po prostu wzmacnia atak, kiedy mamy jakiś problem ze stanem. I to fajnie można wykorzystać z na przykład takim ruchem jak Facade, który jest, yy, którego się jest podwojona, gdy właśnie mamy jakiś stan. No mają siłę chyba siedemdziesiąt, razy dwa daje nam to sto czterdzieści, plus jeszcze pięćdziesiąt procent ze staba, czyli dwieście dziesięć, czyli całkiem przyzwoite obrażenia może zadać. Yy, dodatkowo jeszcze wzmocniony Gutsem. Mhm. Chociaż nie wiem, czy te staba się liczy do bazowej chyba statystyki, czyli nie miałby dwieście, a sto siedemdziesiąt pięć, ale mimo wszystko to jest naprawdę bardzo dużo. To taka podpowiedź. No i z ruchów nowych, co on tu zna? Persuade, znamy Hyperfang. O, to jest taki atak też również charakterystyczny dla tego Pokemona, czyli po prostu Hyperfang był wcześniej Superfang, teraz Hyperfang. To po prostu rank za osiemdziesiąt. To jest dosyć przyzwoity atak, jak na przynajmniej ten poziom Pokemona. Może też potknąć, Sucker Punch znamy i Crunch, czyli takie chrupnięcie, może obniżyć defense typu mrocznego. No i dobra, mamy dalej Spearow, czyli niższa forma Fearowa, z kolei natura Brave. O, znowu Brave. Ehm, czyli podobnie jak u Fearowa, statystyki się przedstawiają. Z nowych ataków nie zna nic. Dobra, to chyba tyle, co można powiedzieć o naszych świeżo złapanych Pokemonach. Także tak. Może odwiedzimy jeszcze Pokemon Mart, gdyż e, może kupiłbym parę Repeli i Pokeboli. Może jakieś ciekawe osoby też spotkamy w Pokemon Marcie. Można też czasami pogadać tu i ówdzie z kilkoma osobami. Miałem pięćdziesiąt cztery zwycięstwa, ale... Co, co, co? Gdybym tylko używała tego ruchu? O. Podpowiedź dla, od człowieka znającego się na górach. E, kup jak najwięcej przedmiotów. Aha. A kup tyle przedmiotów, ile ci wlezie do torby. <laughs> Tylko, albo nie żartuję. Dokładnie, przed górami trzeba zrobić dobre zakupy. Ja bym sobie tu kupił jeszcze z dziesięć, może nawet i dwadzieścia ultraboli, z tego względu, że jeszcze dużo Pokemonów nas czeka. Leki mam, ale ewentualne Max Repele, ja mam w torbie trzynaście, a to może i starczy. Dobra. Czyli to tyle, jeśli mieliśmy, co mieliśmy do załatwienia w Pokemon Marcie. Tam jeszcze mamy parę domków, zaraz je odwiedzimy. Hej, trenerze! E, podróżujący trenerze. Masz torbę pełną przedmiotów? Albo pełną marzeń? Albo tego i tego. Dobra, w każdym razie tu też, o ile dobrze pamiętam, można zrobić parę ciekawych przedmiotów. Także warto się rozejrzeć tu i ówdzie. Od razu zajmuję się eksploracją. Ale wiem, kiedy się podać. Eee, nie wiem, jakby trenerzy są lepsi w eksplorowaniu wulkanu. Czyżby? Maniak ruin się podał? No nie może być. Jestem kamer... Oczywiście jestem kamerzystą. Może widziałeś e, w telewizji program w poszukiwaniu czerwonego Gyaradosa? W samym początku. No wiesz, ten tajemniczy Pokemon, który pojawił się... Albo ten wściekły Pokemon, który pojawił się nad jeziorem. Tak, to właśnie wspaniały dokument. Ja go filmowałem. Szpaner. Albo raczej przechwala się gościu. Dobra, więc tak, tutaj nie ma nic ciekawego. Serio, nie ma tu nic ciekawego. Dobra, więc tak, zerkniemy sobie tutaj. Co my tu mamy? I tu mamy jakiegoś gościa.
Jest move, ruch, który którego moc się podwaja, gdy Pokemon jest otruty, sparaliżowany lub poparzony. E, mam właśnie ten ten. Chciałbyś go? O właśnie, jesteśmy ten ruchem czterdzieści dwa, o którym właśnie wspomniałem, to jest Facade. E, Facade. Um, jest naprawdę dobrym ruchem dla Pokemona. Um, no właśnie, jest bardzo dobry, gdy przeciwnik narzuca ci stan. Właśnie, Facada też można fajnie wykorzystać w Pokemonu właśnie, który ma Guts. I dodatkowo jeszcze możemy dać przednie, jak na przykład Flame Orb czy Toxic Orb, który narzuca stan zatrucia bądź poparzenia. Gdyż właśnie no, od razu nam narzuca właściwy stan do działania. No i serio, tutaj nie ma żadnego przedmiotu. Um, no dobra, więc chyba w dzisiejszym filmie z serii Pokemon Diamond to będzie już wszystko, także no to już zwiedziliśmy Survival Area i możemy sobie na dobrą sprawę ruszyć troszeczkę dalej z naszą przygodą, także cóż, do usłyszenia w kolejnym filmie z serii Pokemon Diamond. To cześć!